Zgodnie z raportem Światowej Organizacji Zdrowia ponad cztery miliony zgonów na świecie to są zgony przedwczesne wynikające z zanieczyszczenia środowiska. Paradoks polega na tym, że za zanieczyszczenie tego środowiska w dużej mierze odpowiada sektor ochrony zdrowia, produkując aż cztery procent dwutlenku węgla w ujęciu globalnym. To sprawia, że szpitale muszą z dużo większą odpowiedzialnością patrzeć na ślad węglowy, który pozostawiają. Muszą szukać rozwiązań bardziej zrównoważonych i nowe technologie mogą nam w tym pomóc. Zastosowanie robotyki, rozszerzonej rzeczywistości, sztucznej inteligencji i wielu jeszcze innych rozwiązań technologicznych powoduje, że zużywamy mniejsze ilości materiału, skracamy czas zabiegu. Pacjenci nie wymagają substytucji za pomocą leków. To wszystko sprawia, że redukujemy zużycie materiału i modele stają się bardziej dostosowane do wymogów środowiskowych.